W każdej jednostce prowadzącej działalność gospodarczą występują zdarzenia, które wywierają bezpośredni wpływ na działalność tej jednostki, na zmianę wartości poszczególnych składników, aktywów i pasywów. Również wywierają one wpływ na wynik finansowy tej jednostki, powodując powstanie kosztu lub przychodu. Operacje, które oddziałują wyłącznie na składniki bilansu, czyli na składniki majątku i kapitałów, nazywamy operacjami bilansowymi. Wywołują one zmiany w strukturze majątku, powodują jego zwiększenie lub zmniejszenie i analogicznie jest to w przypadku kapitałów. Aby bilans przedstawiał rzeczywisty, wiarygodny, rzetelny obraz majątku oraz kapitałów, wszelkie zmiany wpływające na te składniki muszą być gdzieś zapisywane i są ewidencjonowane na tzw. kontach bilansowych. Było wygląda tak. Na stronie debet konta aktywów, niektórzy mówią po prostu po lewej stronie, zapisujemy zwiększenia oraz saldo początkowe, czyli wartość, jaką posiadamy w majątku. Na stronie kredyt tego konta wszystkie zmniejszenia i to, co zostało, czyli saldo końcowe. Poza księgowaniem na odpowiednich stronach kont należy pamiętać o zasadzie podwójnego zapisu, która brzmi, że każdą operację gospodarczą zapisujemy na co najmniej dwóch kontach po przeciwstawnych stronach tych kont i w tej samej kwocie. W tej operacji zapis wygląda następująco. Zwiększenie aktywów w postaci materiałów, które zapisujemy na koncie materiały po stronie debetowej oraz zmniejszenie środków pieniężnych w kasie, co zapisujemy na koncie kasa po stronie zmniejszeń, czyli po stronie kredytowej. Zauważmy, że zmiany następują w składnikach aktywów, przy czym jeden składnik wzrasta, a wartość drugiego maleje. Jest to operacja aktywna. W innej sytuacji, kiedy zakup materiałów biurowych do firmy następuje z odroczonym terminem płatności, czyli dostawca udziela nam kredytu kupieckiego, księgowania będą wyglądały w ten sposób.
Jeśli chodzi o konto materiały, to wzrost tego składnika aktywów wykazuje się w ten sam sposób. Natomiast zamiast konta kasa zapisu dokonujemy na koncie zobowiązania wobec dostawców po stronie zwiększeń, czyli po stronie kredytowej, ponieważ powstaje zobowiązanie z tego tytułu. Po zamknięciu kont sporządza się zestawienie obrotów i sald, które służy do sprawdzenia poprawności zapisów ze względu na zasadę równowagi bilansowej, która mówi, że aktywa są równe pasywom. Dlatego zestawienie obrotów i sald nazywane jest również bilansem próbnym lub potocznie obrotówką. Jest ono punktem wyjścia do tworzenia sprawozdania finansowego, a w szczególności bilansu i rachunku zysków i strat. Obroty zestawienia powinny być zgodne z obrotami dziennika, w którym ujmowane są chronologicznie wszystkie zdarzenia, jakie nastąpiły w danym okresie sprawozdawczym jednostki. Sprawdzenie poprawności zapisów księgowych z wykorzystaniem zestawienia obrotów i sald wynika z rachunkowej zasady podwójnego zapisu, której efektem jest to, że suma obrotów debetowych wszystkich kont powinna być równa sumie obrotów kredytowych. Natomiast suma sald debetowych wszystkich kont powinna być równa sumie sald kredytowych. Zestawienie obrotów i sald musi zawierać zgodnie z ustawą o rachunkowości symbole lub nazwy kont, salda kont na dzień otwarcia ksiąg rachunkowych, obroty za okres sprawozdawczy oraz obroty narastająco od początku roku obrotowego oraz salda na koniec okresu sprawozdawczego. Suma sald końcowych debetowych to suma aktywów, natomiast suma sald końcowych kredytowych to suma pasywów. Zdarzenia gospodarcze, które wywierają bezpośredni wpływ na wynik finansowy, powodując powstanie przychodów bądź kosztów, nazywa się operacjami wynikowymi. Zapisów takich zdarzeń dokonuje się na kontach wynikowych. W ramach kont wynikowych wyróżnia się konta kosztów i przychodów. Tak wyglądają konta wynikowe. Jeżeli powstał koszt, to dokonujesz zapisu na stronie debet, czyli po lewej stronie odpowiedniego konta kosztów.
Używa się także nazw winien zamiast debet oraz ma zamiast kredyt. Są to po prostu nazwy. Nie chodzi o to, że powstał debet, czy ktoś jest winien lub ktoś coś ma. Operacja pierwsza. Dowód księgowy, wyciąg bankowy. Bank pobrał opłatę za prowadzenie rachunku, czyli konta bankowego w kwocie 250 zł. W tym przypadku pierwszy krok to analiza treści dowodu księgowego. Czy zdarzenie gospodarcze potwierdzone nim wpływa na bilans i jego składniki, czyli aktywa i pasywa, czy może na wynik finansowy, a więc na przychody lub koszty. Więc jak jest tym razem? Czym ta opłata jest dla firmy? Tak, po chwili zastanowienia wiesz, że jest kosztem. Drugi krok to wybierasz odpowiednie konto kosztów. Masz do dyspozycji 7 w układzie rodzajowym. Konto amortyzacja, zużycie materiałów i energii, usługi obce, podatki i opłaty, wynagrodzenia, ubezpieczenia społeczne i inne świadczenia na rzecz pracowników i ostatnie siódme, pozostałe koszty rodzajowe. Więc które wybierasz? Oczywiście konto usługi obce. Zapisujesz kwotę po lewej stronie, czyli po debecie, ponieważ po tej stronie zawsze księgujesz powstanie kosztu. Trzeci krok to pamiętasz o zasadzie podwójnego zapisu, dlatego nie kończysz na jednym i wybierasz drugie konto, rachunek bieżący i dokonujesz zapisu po przeciwnej stronie. Obliczenia rezultatu prowadzonej działalności w postaci właśnie wyniku salda z odpowiednich kont kosztów przenosi się na konto wynik finansowy, dokonując zapisu na kontach kosztów po stronie kredyt, a na koncie wynik finansowy po stronie debet. Powiedziałam, że odpowiednie konta kosztów, ponieważ wynik ustalić można w dwóch wariantach. W wariancie porównawczym i w wariancie kalkulacyjnym. W zależności od tego, na jakich kontach dokonuje się ewidencji kosztów działalności podstawowej, a mogą to być konta w układzie rodzajowym oraz konta w układzie kalkulacyjnym, zwanym też według miejsca powstania kosztów. Jeżeli ewidencja prowadzona jest podwójnie, czyli zarówno w zespole czwartym, który dotyczy układu rodzajowego, jak i w zespole piątym, który dotyczy kalkulacyjnego, podatnik sam dokonuje metody ustalania wyniku finansowego. Po przeniesieniu kosztów na konto wynik finansowy przeksięgowane są przychody. Dokonuje się zapisu po stronie debet na kontach przychodów, przenosząc przychody na stronę kredyt konta wynik finansowy. Konta wynikowe nie posiadają więc sald na dzień bilansowy.
Różnicę między przychodami a kosztami ustala się właśnie na koncie wynik finansowy i jeżeli przychody są wyższe niż koszty, tak jak w tym przypadku, to jednostka wypracowuje wynik finansowy w postaci zysku. W tym przypadku wynosi on 13 tysięcy. Jest to zysk brutto przed opodatkowaniem. Saldo końcowe konta wynik finansowy wykazuje się w pasywach bilansu w tej pozycji. Jeżeli wystąpiłaby nadwyżka kosztów nad przychodami i strata, wówczas wysokość straty wykazuje się w bilansie z minusem.